Siemaneczko widzowie, z tej strony Sygu, witam was w kolejnym filmie z Stumble Guys na tym kanale, a w dzisiejszym filmie pokażę wam, widzowie, nowe skiny, które nadchodzą do Stumble Guys, ponieważ mamy ich naprawdę, ale to naprawdę dużo, jakieś nowości z aktualizacji i wszystkie darmowe rzeczy, które możecie aktualnie w Stumble Guys zdobyć. Także widzowie, oglądajcie ten film do końca, żeby po prostu wszystkie skórki zobaczyć i po prostu o wszystkim się dowiedzieć. Na samym starcie zachęcam was do zasubskrybowania tego kanału, ponieważ widzowie, niedługo wbijamy dziesięć tysięcy subskrypcji i z tej okazji będzie specjal, także myślę, że naprawdę warto subskrybować. Zostawcie łapkę w górę, jeśli film wam się spodoba, oraz napiszcie coś fajnego w komentarzu. No a my, widzowie, na samym starcie oczywiście sobie otworzymy darmowe koło fortuny, więc przechodzimy tutaj do darmowych nagród i mam nadzieję, że tego Diamond właśnie Demona trafimy, ponieważ on mi się najbardziej podoba. Właśnie jeszcze możemy trafić Bolta, ale myślę, że ten Diamond Demon oczywiście wygląda jeszcze lepiej, więc mam nadzieję, że go trafimy kiedyś i widzowie, lecimy, lecimy, lecimy i czy, to co? Czy legendę dostaniemy? Legendę? Nie, widzowie, no dostaliśmy niebieskiego skina, no zobaczcie, było tak blisko. Drop, prawie dropnęliśmy właśnie jakąś legendę, no ale mamy właśnie takiego Bart Dandy, więc sobie klikamy OK, widzowie, e, i w ogóle widziałem na odcinku Hexa, widzowie, że Hexo podczas otwierania tych koło Stumble dropnął aż dwa razy tego nowego skina Kajo Rayo, więc kto nie widział, to może wejść do niego na film. No ale widzowie, niestety ja nie mam tyle gemów, żeby właśnie to otworzyć, więc po prostu przechodzimy już do giereczki i w giereczce wam pokażę te wszystkie darmowe rzeczy, te wszystkie skiny, więc lecimy do giery i po prostu widzimy się w pierwszej rundzie. Także widzowie, jesteśmy już w gierce i sobie zaczniemy oczywiście od, od właśnie tych nowości, które nadchodzą do Stumble Guys, ponieważ widzowie, dostaliśmy w nowej aktualizacji naprawdę strasznie dużo skinów, a dokładniej w aktualizacji, która niedługo będzie, ponieważ mamy aktualnie wersję chyba zero czterdzieści osiem jeden, no a mamy już właśnie wygląd skinów z aktualizacji zero czterdzieści dziewięć. Więc widzowie, skiny, których jeszcze nie widzieliście, właśnie wam się wyświetlają na ekranie. Będą to skiny z właśnie aktualizacji, która nadchodzi do Stumble Guys i jest ich naprawdę masa. Są nawet te właśnie misie, którym gram teraz, tylko że właśnie w innych kolorach i wyglądają one naprawdę super. Więc właśnie nie będę mógł się doczekać, właśnie już nie mogę się doczekać, aż zostaną one wprowadzone do gry. Ale poza tym, widzowie, mamy naprawdę ciekawe skórki, ponieważ mamy na przykład Pixel Orbita, który wygląda naprawdę spoko. I na przykład mamy właśnie skina Twistera, czyli właśnie takiego tornada. No tornado, właśnie ten skin tornado wygląda przeepicko. Możecie dać znać w komentarzu oczywiście, który z tych skinów wam się najbardziej podoba, ponieważ no jest ich naprawdę, ale to naprawdę dużo. I mamy pewność, że po prostu któryś z nich będzie za darmo, ponieważ widzowie, oprócz tych skinów dostaliśmy też informację, nieoficjalnie od Stumble Guys, no ale dostaliśmy od leakerów jakiś, że widzowie będzie, będą do zbierania takie jakby Wiecie, kasetki z gry, coś takiego. Właśnie jak mieliśmy wtedy do zbierania banany, mieliśmy do zbierania właśnie e, pisanki, to tym razem będziemy mieli do zbierania właśnie jakieś coś w stylu kasetek. I właśnie coś w stylu kasetek będziemy zbierać, widzowie, i będziemy mogli to wymieniać właśnie na nagrody. Przynajmniej tak widziałem na filmikach właśnie od leakerów i mam nadzieję, że, że to jest, że to nie jest takie pokazowe, tylko że faktycznie takie coś będziemy mieli. E, więc widzowie, no zbliża się dla nas event, zbliża się dla nas nowy event, właśnie w którym będziemy mogli zbierać kolejne darmowe rzeczy, znaczy będziemy <laughs> zbierać kolejne rzeczy i odblokowywać e, nasze nowe skiny za darmo. I póki co nie wiadomo, który będzie skin za darmo, właśnie z tych nowych, no ale wiadomo, że właśnie taki event nadchodzi do Stumble Guys. Więc widzowie, no poza tymi skinami, które wam pokazałem, to również przy nowej aktualizacji nadchodzą nowe mapy. Nadchodzą nowe mapy. Niestety jeszcze nie znamy wyglądu tych nowych map, no ale po prostu dostaliśmy informację, że właśnie takie nowe mapy w najnowszej aktualizacji powinny się pojawić. Więc widzowie, to jest w sumie chyba na tyle z tej nowej aktualizacji. Właśnie wprowadzi nam strasznie dużo skinów, wprowadzi nam nowe mapy, nowe eventy. No ale na tym myślę, że możemy skończyć właśnie rozmowę o tym nowym update'cie. I widzowie, o czym możemy porozmawiać? Możemy o tym porozmawiać, widzowie, że właśnie w Stumble Guys mamy do zdobycia aż ile? Aż mamy chyba cztery darmowe skiny do zdobycia aktualnie, ponieważ mamy skina Bolta, który jest w darmowym kole, mamy kolejnego specjalnego skina, czyli właśnie Diamond Demona. Jest to drugi skin, który możemy zupełnie za darmo sobie właśnie w Stumble Guys zdobyć. I widzowie, pojawiła się nowa opcja w Stumble Guys, czyli turnieje. I w tych turniejach również możemy zdobyć dwa darmowe skiny. Jest to Rip Streamer, którego naprawdę lubicie, bo pisaliście mi, że właśnie Rip Streamer to jest taka skórka, która bardzo wam się podoba, więc takiego Rip Streamera również możecie zdobyć zupełnie za darmo w Stumble Guys, po prostu zagranie turniej. No i czwartym skinem, właśnie czwarty skin to jest, yy, nie pamiętam kurde jak on się nazywał, no ale przy, za chwilę wam go pokażę. Jest to właśnie e, taki skin, o, Dark Fire Fist, Za, zapomniało mi się, jak on właśnie się nazywał, ale nazywał się on Dark Fire Fist, więc właśnie mamy Rip Streamera, Dark Fire Fista, e, mamy również skina e, Diamond Demona oraz mamy skina Bolta. Są to cztery skórki, które możemy zdobyć, w tym aż dwie, czy nawet trzy specjalne, chyba nawet trzy specjalne możemy zdobyć aktualnie w grze za darmo, więc jest to naprawdę dużo. No ostatnio Stumble Guys nas coś rozpieszcza i daje nam co chwilę jakieś darmowe przedmioty, więc ja myślę, że, że naprawdę super z ich strony e, i mam nadzieję, że będzie ich coraz więcej. I widzowie, przegraliśmy, nie udało nam się. E, I przechodzimy sobie, klikamy wyjdź i widzowie, przechodzimy sobie jeszcze raz do tych nagród. Właśnie jeszcze raz wam pokażę tutaj, że mamy właśnie nagrody. Jak widzicie, możemy zdobywać klejnoty, naprawdę strasznie duże ilości tych klejnotów, nawet możecie pojedynczo siedemdziesiąt pięć klejnotów zdobyć, więc jest to naprawdę dużo. Mamy Rip Streamera, mamy Dark, Dark Fire Fista, no i w tych kołach mamy również dwa specjale. I widzowie, myślę, że na samym koniec sobie zagramy jakąś właśnie jakiś turniej. Myślę, że tutaj zapłacimy dwadzieścia gemów i lecimy po pięćdziesiąt gemów. Mam nadzieję, że uda nam się zająć pierwsze miejsce, bo wtedy no byśmy zarobili aż trzydzieści gemów, więc widzowie, lecimy do gry i trzymajcie kciuki, że tym razem nam się uda. I jesteśmy już właśnie na mapce. E, powiem wam, że ten Block Dash jest troszeczkę nudny, jest troszeczkę nudny ten tryb e, na turnieju, ale dopiero się rozkręca, jak jesteśmy na przykład w finale, to wtedy są już takie mapki, które naprawdę ciężko w ogóle jakkolwiek przejść. Właśnie zazwyczaj jest na przykład jakiś poziom, w którym wszyscy spadają, dosłownie wszyscy, i wtedy trzeba wziąć pod uwagę, kto spadnie jako ostatni, kto jako pierwszy dotknie właśnie tej bariery, co nas eliminuje. No ale te początkowe levele to myślę, że naprawdę, naprawdę jest to nudny tryb. No ale myślę, że oczywiście jest on ciekawszy e, niż jakbyśmy mieli co grać. No widzowie, no myślę, że na przykład Space Drop mi się o, o wiele bardziej nudził właśnie niż, e, niż ten e, Block Dash, więc se go gramy i widzowie, jeszcze parę osób musi spaść, jeszcze parę osób musi spaść, spadło póki co dziewięć osób, więc jeszcze sześć osóbek musi właśnie zlecieć, więc mam nadzieję, że za chwilę się ktoś wyłoży, bo ja już bym chciał do finału, ja już bym chciał do finału przejść i zobaczyć, czy uda nam się faktycznie coś wygrać. Więc tutaj chyba ktoś spadnie, powinien ktoś spaść i, i tak, spadła jedna osoba, ale to jest dalej za mało, no kurde, strasznie, strasznie się trzymają nasi ludzie. Jak widzicie, trafiło nam się takie lobby, że, że no dają radę, dają radę. E, I mam nadzieję, że nie spadnę. Dobra, było blisko, było naprawdę blisko. Ale dobra, widzowie, zobaczcie, tu już się zaczyna naprawdę hardcore. I czy mi się uda, widzowie, czy mi się uda? O, widzowie, zobaczcie, jak to, nie wiem, jakimś totalnym fartem mi się to udało, bo jak widzieliście, no co chwilę mnie coś podrzucało. I na szczęście przeszliśmy dalej, przeszliśmy dalej, więc widzowie, lecimy do drugiej rundy i no pierwsza runda to był hardcore, więc zobaczymy, jak nam pójdzie w finale. Pojawiłem się w drugiej rundzie i w ogóle chciałbym wiedzieć, czy na przykład e, im dalej jesteśmy, w sensie w rundzie, e, a nie w gierce, to czy na przykład jest trudniej, że na przykład drugi poziom zaczyna się o wiele trudniej niż pierwszy. E, myślę, że mogłoby tak być, ponieważ w pierwszym chyba na samym początku mieliśmy takie pojedyncze bloczki, a tu już zaczynają się jakieś schody. No ale zobaczymy, no mam nadzieję, że jakiś finał nie będzie strasznie trudny i, i ktoś szybko odpadnie, bo zobaczcie, jest już jeden na osiem, jedna osoba już spadła.
Więc lecimy, lecimy, lecimy. Mam nadzieję, że nikt mnie tu nie popchnie, bo znowu byłem na becie i zobaczcie, emotki mi się właśnie zaktualizowały i nie mam już mojego puncha, nie mam mojego puncha, nie mogę nikogo popchnąć, więc musimy grać legitnie, musimy grać legitnie, więc tu jest najgorzej, tu jest najgorzej zawsze między tymi kolcami, bo ktoś nas zawsze próbuje tutaj uderzyć i właśnie jak, jak trafimy na te kolce, to już jest po nas, to już jest w sumie po nas, bo nasza postać zaczyna się tu wywracać ciągle, wypadać poza mapę, więc trzeba to szybko przeskakiwać. I póki co spadły trzy osoby, więc, więc widzowie, no, no, no po prostu musimy czekać, musimy czekać. E, widzowie, w ogóle zostało nam strasznie mało subskrypcji do dziesięciu tysięcy, e, za co jestem wam bardzo wdzięczny i widzowie, no nie skupiłem się i, i zobaczcie, jak wyszło. No ale widzowie, jesteśmy bardzo blisko dziesięciu tysięcy subskrypcji i myślę, że na dziesięć tysięcy subskrypcji może przygotuję dla was jakiś specjal, więc myślę, że naprawdę warto subskrybować. Więc odbieramy, widzowie, nagrody. Niestety, jak widzicie, no... No ile? Czy nam się zwróciło w ogóle? Zobaczmy, bo, bo w sumie nie sprawdziłem tego. E, jesteśmy od jeden do ośmiu, czyli nie, widzowie, niestety nie zwróciło nam się, straciliśmy niestety klejnoty. No ale widzowie, ja dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego materiału. Przypominam o subik oraz łapce w górę, jeśli film wam się spodoba. Do zobaczenia w następnych filmach i cześć!